Serdecznie, zgodnie z zapowiedziami wcześniejszymi chciałbym Państwu przedstawić grupę osób najbliżej współpracujących ze mną, zarówno zastępców prezydenta, jak i pełnomocników do określonych spraw. Nie głęboko nie uzasadniając, pozwolę sobie przedstawić osoby, które właśnie otrzymały nominację do pełnienia określonych funkcji. Moimi zastępcami będzie pan Henryk Słomka-Narożański. Dostaniecie Państwo skrócone noty z opisem i doświadczenia, i spraw, którymi się dana osoba będzie zajmowała. Ja tylko w skrócie może przypomnę, chociaż pan prezydent jest osobą powszechnie znaną, jest geodetą, samorządowcem o bardzo długim doświadczeniu zawodowym, jest absolwentem Akademii Górniczo-Hutniczej. W latach 90-94 był wiceprezydentem miasta, jest wiceprezesem Stowarzyszenia Rodzin Ofiar Katynia, był radnym Rady Miejskiej w latach 98-2002, następnie 2002-2006, jest biegłym sądowym, arbitrem Urzędu Zamówień Publicznych. Od 2006 roku jest zastępcą prezydenta miasta Tarnowa. Będzie nadzorował sprawy przede wszystkim geodezji, urbanistyki i architektury. Drugim zastępcą jest pani Dorota Krakowska, zastępca prezydenta do spraw polityki społecznej. Jest specjalistką w dziedzinie pomocy i opieki społecznej, absolwentką Uniwersytetu Śląskiego i Akademii Świętokrzyskiej. Przez blisko 20 lat związana z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Rudzie Śląskiej, z Tarnowem związana od 2006 roku. Najpierw jako dyrektor Domu Dziecka numer 2, a od 2012 roku pani Dorota Krakowska jest dyrektorem, czy była już, można dzisiaj powiedzieć, dyrektorem Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Będzie koordynowała wszystkie sprawy związane z polityką społeczną, nie wyłącznie z pomocą społeczną, ale szeroko rozumianą właśnie polityką społeczną. Pan Piotr Augustyński jest zastępcą do spraw rozwoju i przedsiębiorczości, a w zasadzie rozwoju przedsiębiorczości. Macie Państwo małą korektę, muszę wprowadzić chochlik.
Do spraw rozwoju przedsiębiorczości z akcentem na rozwój. Jest ekonomistą, kwalifikacje pedagogiczne posiada również w zakresie nauczania przedmiotów zawodowych. Jest absolwentem Akademii Górniczo-Hutniczej oraz odbył studia podyplomowe w zakresie rachunkowości i finansów na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie. Od 2006 roku zaangażowany w pracę z młodzieżą w Centrum Kształcenia i Wychowania OHP w Tarnowie. Od 2008 roku jest zastępcą dyrektora OHP w Tarnowie. Był radnym Rady Miejskiej w Tarnowie w latach 2010-2014. Zajmuje się również projektowaniem systemów automatyki, audytem, projektowaniem systemu bezpieczeństwa w przemyśle. Pani Krystyna Latała od dzisiaj jest pełnomocnikiem prezydenta miasta Tarnowa do spraw kultury. Doskonale Państwu znana osoba, ale pozwolę sobie jeszcze raz kilka słów powiedzieć. Pani Krystyna Latała jest polonistą, menedżerką, człowiekiem mediów, współzałożycielką Radia Max, absolwentką filologii Polskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale również absolwentem dla tejże szacownej uczelni Studium Upowszechnienia Kultury. Przez wiele lat pracowała w pierwszym liceum ogólnokształcącym. Jest mecenasem kultury, dwukrotnie uhonorowana statuetką Skrzydlową. Z samorządem związana od 2011 roku, ostatnio jako zastępca prezydenta miasta Tarnowa, odpowiedzialna za kulturę, edukację i sport. Pani Jadwiga Stankiewicz jest pełnomocnikiem prezydenta do spraw komunalnych. Jest pracownikiem samorządowym, dyrektorem Wydziału Usług Ogólnomiejskich, jest inżynierem budownictwa z pełnymi uprawnieniami zawodowymi. W latach 95-2003 odpowiadała w Urzędzie Miasta Tarnowa za sprawy komunalne. Sprawowała również nadzór nad jednostkami, spółkami związanymi z gospodarką komunalną. W latach 2007-2014 była dyrektorem Wydziału Architektury i Inwestycji w Starostwie Powiatowym w Bochni. Pani Bogumiła Porębska jest pełnomocnikiem do spraw edukacji. Jest inżynierem inżynierii sanitarnej, audytorem energetycznym, ale równocześnie wieloletnim nauczycielem przedmiotów zawodowych, absolwentka Politechniki Krakowskiej, samorządem związanym od 2007 roku. Równocześnie jest dyrektorem Wydziału Edukacji. Odpowiedzialna za cały pion edukacyjny oraz nadzór nad placówkami oświatowymi. W ramach swojej kompetencji będzie nadzorowała wszelkie sprawy związane z edukacją nie tylko dzieci i młodzieży, ale w bardzo szerokim wymiarze dotyczącym również osób dorosłych. Pan Wiesław Rajski, samorządowiec, menadżer, programista obrabiarek numerycznych z bogatym doświadczeniem biznesowym za granicą. Absolwent Edmonton College w Kanadzie.
W 1998 roku po raz pierwszy został wójtem gminy Wierzchosławice i nieprzerwanie przez 4 kadencje prowadził tą gminę. Zauważyłem pewien szczegół w tym zarządzaniu i postaram się go wyeksponować. Był pomysłodawcą i realizatorem pierwszej w Polsce elektrowni słonecznej. A pan Wiesław Rajski będzie pełnomocnikiem do spraw inteligentnych specjalizacji naszego miasta. Pragnę Państwu również zaprezentować, chociaż to już jest tylko skromne przypomnienie, iż skarbnikiem naszego miasta jest pan Sławomir Kolasiński i sekretarzem pani Aleksandra Mizera, która równocześnie będzie pełniła funkcję dyrektora Urzędu Miasta Tarnowa. Nie pominąłem nikogo. Mam nadzieję. To są najbliższe mi osoby, które będą razem ze mną podejmowały decyzje, będziemy współpracować. O szczegółowych podziałach kompetencji nie będziemy dzisiaj mówić. Będzie to wszystko opisane w regulaminie organizacyjnym urzędu, który przedstawimy, będzie w postaci zarządzenia w najbliższym czasie.
Takie najważniejsze argumenty za wybraniem jako współpracowników pani Doroty, pana Piotra, pana Wiesława, bo to zupełnie nowe osoby i pani Jadwiga też może trochę. Dlaczego te osoby?
Powiem ogólnie o wszystkich. Bardzo doświadczone osoby w swoich kompetencjach, w swoich zawodach posiadają wieloletnie doświadczenie, więc to było pierwsze kryterium pozwalające mi zaprosić Państwa do współpracy.
A były jeszcze jakieś?
Tylko kryteria merytoryczne i tylko dorobek zawodowy poszczególnych osób sprawił, iż dostały taką możliwość współpracy i współdecydowania w sprawach miejskich.
Tak, kiedy formalnie obejmą obowiązki, będą już na pełnym etacie?
To w różnym przypadku, bo część osób pracuje w urzędzie, ma stanowiska dyrektorskie, niektórzy pełnią swoje funkcje, ale formalnie te decyzje zapadły dzisiaj, natomiast od 1 stycznia, to już bardzo indywidualnie, niektóre osoby od 1 stycznia, niektóre od dzisiaj, ale taką datą graniczną jest 1 stycznia.
Na przykład w przypadku pani Doroty też zwalnia się stanowisko dyrektora rozwoju MOPS-u, czy tam te wakaty będą jakoś wypełnione?
Tak,
Konkurs?
to prawda. Podejmiemy decyzję w najbliższych dniach.
Takie
Jest zastępca dyrektora, nie ma żadnej przerwy w zarządzaniu tym ośrodkiem.
najważniejsze zadania. Mamy troszkę chyba też nazwy zmienione, mamy tu prezydenta do spraw rozwoju przedsiębiorczości, to już jest taka troszkę nowa nazwa, prawda? Coś więcej? I tak samo
Tak, pojawiły się inteligentne specjalizacje.
Ja zaproszę Państwa na taką programową konferencję, gdzie przedstawimy wszystkie najważniejsze sprawy z priorytetami, również proponowanymi rozwiązaniami, które będziemy i opinii publicznej, ale przede wszystkim radnym Rady Miejskiej prezentować. Dzisiaj dokonuję wyłącznie prezentacji. Nie chciałbym stawiać dzisiaj jednoznacznych akcentów, bo to byłoby zawsze ze szkodą dla tych, którzy nie byliby wymienieni. Dzisiaj macie Państwo pełną gamę osób, które będą ze mną współpracowały. O sprawach programowych będziemy rozmawiać za niedługi czas, początkiem stycznia.
Panie prezydencie, kto będzie pana rzecznikiem prasowym?
Dzisiaj jest rzecznik prasowy, ale w sprawach tak zwanej komunikacji społecznej będę w tej chwili sam siebie reprezentował, a jeżeli będą jakiekolwiek zmiany, to Państwo pierwsi się dowiecie. Dziękuję bardzo.